Witam Państwa bardzo serdecznie, witam w Informatorze Militarnym. Dzisiaj jestem sam, ale to nie znaczy, że nie będzie nic ciekawego. Będzie, będzie na jednym i na drugim kanale, natomiast będzie sporo informacji, ale nie będziemy, nie będziemy, przepraszam, przecież Maćka dzisiaj nie ma. Nie będę mówił o tym, co się dzisiaj stało, bo tak naprawdę stało się dzisiaj coś bardzo interesującego. Atak na Iran, o którym już informowano, że może nastąpić, miał dzisiaj miejsce. Odpowiedź Iranu też, natomiast myślę, że to nie będzie koniec, ale to nie będzie sednem, ani nie będzie tematem informatora militarnego. Dzisiaj skoncentrujemy się na tym, co przygotowałem. Informacji mamy kilka, więc mam nadzieję, że Was zainteresują, tym bardziej, że troszeczkę informacji się pojawiło. Słuchajcie, a więc tak, mam nadzieję, że Wam się to spodoba, więc przechodzimy od razu, żeby nie tracić czasu i przejdziemy do pierwszego tematu. A pierwszym tematem mamy targi, a dokładnie polskie firmy, które brały udział w targach Indo Defense dwa tysiące dwadzieścia cztery Expo and Forum, które odbyły się w dniach od jedenastego do czternastego czerwca w stolicy Indonezji, w hali Jakarta International Expo. Siedem firm, które tak naprawdę należą do Polskiej Grupy Zbrojeniowej i tutaj no, polskie firmy miały się czym pochwalić, a tak naprawdę siedem spółek, tak jak powiedziałem, na stoisku Polskiej Grupy Zbrojeniowej wyróżnił się lekki system rakietowy Kusza, zaprezentowany przez Mesko S A wraz z zestawami przeciwlotniczymi Piorun. Jest to o tyle istotne, że Indonezja posiada na swoim wyposażeniu już gromy, więc no, czemu by nie sprzedać też i piorunów, prawda? A w tym wypadku, no, może coś i więcej. Mamy tak, yy, zakłady metalowe Dezamet yy, prezentują szeroki wachlarz amunicji artyleryjskiej, moździerzowej i granatnikowej. P C O S A przedstawia nowoczesny sprzęt optoelektroniczny, w tym gogle nokto i termowizyjne. Radwar, oczywiście nie trzeba też yy, tłumaczyć, prezentuje okrętowy system uzbrojenia O S U trzydzieści pięć K, zestaw rakietowy Poprad oraz radar Bystra. Zakłady mechaniczne Tarnów prezentują swoje karabinki wyborowe, karabiny, przepraszam, nie karabinki, karabiny wyborowe i maszynowe, moździerz L M C dwa tysiące dwadzieścia jeden oraz granatnik rewolwerowy R P R G P czterdzieści. Mamy też H S W, który no oczywiście pokazuje modele nowego pływającego bojowego wozu piechoty Borsuk oraz samobieżnego moździerza Rak. No i mamy też firmę broni Łucznik Radom, która przedstawia karabinki z rodziny M S B, M S B S, Grot oraz Beryl, a także W I S i M P S. Słuchajcie, no generalnie sam, same targi są bardzo duże, odbywają się co dwa lata, natomiast jest to, są to targi, które tak naprawdę mają wpływ na to, co dzieje się w Azji. Pojawiając się tam sprzęt, oczywiście to nie jest tak, że tak widzicie. Tutaj mamy ten system Kusza, który widzicie. To mobilny zestaw przeciwlotniczy opracowany przez Centrum Rozwojowo-Wdrożeniowe Telesystem Mesko. Założeniem twórców było stworzenie systemu składającego się z terenowej platformy, na której można przenosić sześć pocisków, w tym dwa gotowe od razu do wystrzelenia. No i oczywiście one działają w systemie dzienno-nocnym ze systemem śledzenia odpalania. System ten pozwala na zobrazowanie sytuacji przestrzeni powietrznej, usprawniając proces wyszukiwania, śledzenia i zwalczania celów powietrznych. Daje to duży komfort, no i oczywiście mamy to też, te, że tak powiem, rozwinięcie też nam pewnego pomysłu Popradu, więc zobaczymy, jak to będzie się e, pojawi, będzie się klarowało, może tak to powiem. E, kusza jest przeznaczona do eliminowania środków napadu powietrznego, takie jak samoloty, odrzutowce, śmigłowce oraz bezzałogowce. Może być zamontowana na różnego typu platformach kołowych jak Polaris, Ranger sześć razy sześć lub w wersji stacjonarnej, jako punkt stacjonarny. Słuchajcie, co z tego będzie, to się okaże, czy jakieś umowy tam się uda podpisać, czy też nie. Natomiast, no, jak deklaruje um, Polska Grupa Zbrojeniowa, będzie dążyć do zwiększenia rozpoznawalności swojej marki i wypracowania pozycji sprawdzonego, zaufanego partnera produkującego sprzęt w najwyższej jakości. Słuchajcie, no w pewnym sensie jest to zdanie, które ostatnio mówiliśmy odnośnie Borsuka, że brakuje tej promocji polskich firm, brakuje tego, żeby się pokazać z tym sprzętem, bo naprawdę e, mamy się czym chwalić i powinniśmy się chwalić, a to tylko pokazuje, że tak naprawdę warto, warto i jeszcze raz warto.
Natomiast, no tak mówiłem, no Indonezja posiada trochę tego sprzętu polskiego na swoim stanie, więc dlaczego by nie? O, więc przejdźmy do następnego tematu. A następnym tematem, no słuchajcie, też bardzo ciekawa rzecz, bo jak poinformował tutaj hmm, portal Zbiam, trzydziestego września dwunasty Wojskowy Oddział Gospodarczy w Toruniu poinformował o podpisaniu umowy ze spółką Praxer, S, spółka z o o w sprawie dostaw celowników kolimatorowych C K E jeden N przeznaczonych do armat przeciwlotniczych rodziny Z U dwadzieścia trzy dwa w Wojsku Polskim. Umowa była warta sześć i pół miliona złotych, dwudziestego szóstego września zawarta. No i słuchajcie, wojsko otrzymało, nie zgadniecie pewnie ile, ale łódzka spółka miała dostarczyć dwadzieścia sztuk celowników C K E jeden N. Dodatkowo w ramach opcji możliwe było dokupienie kolejnych dziesięć sztuk. Słuchajcie, czy to dużo, czy mało? No, trochę tych działek mamy, więc tak naprawdę dwadzieścia sztuk, ale to nie jest jedyne dwadzieścia sztuk, bo w ostatnich latach Wojsko Pols- do Wojska Polskiego trafiło trzydzieści nowych celowników do tego typu y, działek y, i one zostały też dostarczone przez spółkę Prexer, spółka z o o, na mocy umowy zawartej w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. Słuchajcie, to co tutaj widzicie na zdjęciu, no to jest właśnie ten celownik kolimatorowy C K E jeden N, przeznaczony do prowadzenia ognia z armat Z U dwadzieścia trzy dwa K do celów powietrznych poruszających się z prędkością do pięciuset metrów na sekundę, wykonujący manewr kursem, prędkością lub poruszający się ruchem jednostajnie prostoliniowym. W jego konstrukcji zastosowano optykę zawierającą również układ noktowizyjny, czyli możemy działać też w nocy. Takie rozwiązanie powoduje jednocześnie projekcję ruchomego znaku celowniczego oraz obrazu celu pochodzącego z modułu noktowizyjnego. Obraz noktowizyjny nakłada się na rzeczywisty widok poprzez szybę półprzepuszczalną celownika. Dodatkowo wyposażony jest awaryjny układ celowania, celownik pierścieniowy, który w przypadku awarii podstawowego układu celowania może umożliwić prowadzenie ognia. Słuchajcie, no wszystko fajnie, ładnie. Cieszy, że ilość, natomiast już ostatnio spotkałem, że potrzeby wojska są ogromne, a budżet jest ograniczony. I mam nadzieję, że taki sprzęt, który podnosi w pewnym sensie wartość uzbrojenia, będzie tutaj dobrym rozwiązaniem, będzie potrzebne i tutaj modyfikacja tego sprzętu. Mówiliśmy już w wielu informatorach o tym, że niektóre firmy modernizują, nie kupują, nie kupują od innych, tylko próbują podnieść wartość tego sprzętu, dodając coś, czyli w tym wypadku można powiedzieć, że próbują podnieść wartość poprzez modernizację w własnym zakresie. Tak robiła właśnie Słowacja. Więc no, słuchajcie, cieszy te dwadzieścia, wcześniejsze trzydzieści sztuk, natomiast tego mamy troszeczkę więcej, więc potrzebujemy tego to modernizować i podnosić do, że tak powiem, większej mobilności czy do większej wartości ten sprzęt, który posiadamy tak naprawdę. No, jest, jest to dobry kierunek, uważam, że e, dobry interes. Natomiast słuchajcie, sześć i pół miliona za dwadzieścia sztuk, no to wyjdzie coś po trzysta pięćdziesiąt tysięcy za sztukę. Poprawcie mnie, może się, no, pomyliłem albo... No zobaczymy, słuchajcie, no trochę drogo, no ale tak to jest, jak się kupuje dwadzieścia sztuk. Jakbyśmy kupili pięćdziesiąt sztuk, pytanie, jaka byłaby cena, bo to jest podstawa. Dobrze, przechodzimy do następnego tematu, a tym następnym tematem, o, mamy sukces polskiej, a, e, polskiej firmy i to nie byle jaki, bo mówimy tutaj o gdyńskiej firmie A P S. Słuchajcie, ta firma, która ma już na swoim koncie bardzo dużo sukcesów, wywalczyła nowy sukces, a tym nowym sukcesem jest, jak poinformowało litewskie Ministerstwo Obrony, wybrane zostało polskie rozwiązanie w kwestii zwalczania bezzałogowców. I to jest właśnie ten sukces, bo firma, polska firma z Gdyni, A P S, to jest firma już znana na rynku, bo co ciekawe, ta firma odniosła sukces nie tylko na polskim rynku, gdzie jej systemy zostały wdrożone do obrony portu Gdynia, lotniska Chopina, wykorzystywane przez Wojsko Polskie, Straż Graniczną, ale przede wszystkim na arenie międzynarodowej, a było to spowodowane tym, że eksport do innych krajów, a mówimy już o ponad dwudziestu krajach, powoduje, że jest to główny filar firmy A P S i do gronów, do grona tych klientów należy na przykład Estonia, Finlandia, Norwegia, Wielka Brytania, Czechy, Korea Południowa, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Arabia Saudyjska, Katar, Singapur, Malezja. Słuchajcie, to nie są byle jakie państwa i to pokazuje, że możliwości tej firmy są duże. A dlaczego? Otóż Słuchajcie, to są systemy, które są częściowo wykorzystywane w ramach cywilnych, ale nadzorowane przez wojsko. I tak jest właśnie tutaj w systemie ostatniego kontraktu, który został wygrany przez tą firmę w kwestii litewskiego Ministerstwa Obrony, czyli tutaj, bo oficjalnie zostało to zakupione przez firmę energetyczną litewską i to z ich funduszy ma zostać sfinalizowany zakup, natomiast będzie zarządzane, czy będzie tutaj system obsługiwany przez wojsko litewskie i zostanie zintegrowany z tamtejszym systemem obrony powietrznej. Były trzy oferty, Polska wygrała. Natomiast słuchajcie, rozpoznawalnym produktem firmy jest zintegrowany system wykrywania i neutralizacji dronów Sky Control, który kluczowym elementem są wielokanałowe radary Field Control. Unikatowe na skalę światową rozwiązanie oparte na technologii trzy D MIMO, pozwalające na jednoczesne śledzenie setek obiektów w bardzo trudnych warunkach urbanistycznych, przemysłowych i czy leśnych. Radary te działają w paśmie S, charakteryzują się bardzo wysoką rozdzielczością kątową, odległościową i niską mocą emisji, co utrudnia ich detekcję przez systemy przeciwnika. To jest też bardzo ważne. Są też niewrażliwe na warunki atmosferyczne. Całość systemu Sky Control została zaprojektowana jako skalowalna i modułowa platforma, która może integrować różne sensory E O I R R F i efektory, zagłuszacze, systemy kinetyczne, co pozwala dostosowywać ją do różnych potrzeb operacyjnych, od ochrony infrastruktury krytycznej, obiektów wojskowych poprzez zabezpieczenie wydarzeń masowych, aż po zastosowanie mobilne na platformach wojskowych. Słuchajcie, przykład, jak tutaj, tutaj portal obronny podaje, jest lotnisko, port lotniczy Stavanger w Norwegii, wykorzystując system firmy A P S do ochrony przestrzeni powietrznej wokół infrastruktury lotniczej. Jednak największym opera-, a największy operator komunikacyjny w Arabii Saudyjskiej, Saudi Telecom Company, wdrożył Sky Control w celu zabezpieczenia strategicznych centrów danych i wież nadawczych. W Zjednoczonych Emiratach Arabskich systemy firm używane są też przez formacje ochrony specjalnej do zabezpieczenia ważnych wydarzeń i obiektów rządowych. To tylko pokazuje, że tak naprawdę firma jest dość dobrze zarządzana i z sukcesami się rozwija. A co jest miarą e, sukcesu? Słuchajcie, miarą sukcesu jest to, że aby się A P S mogło rozwijać i rozszerzać swoją obecność w strategicznych regionach świata, potrzebuje bezpieczeństwa Hmm, właśnie, potrzebuje czegoś, co pozwoli jej na ten rozwój. A mm, tym jednym z najważniejszych jest pełna niezależność od amerykańskiego systemu kontroli eksportu I T A R, e, czyli produkty A P S-u nie zawierają komponentów podlegających tym restrykcjom, to daje firmie ogromną przewagę w kontekście sprzedaży do krajów spoza NATO, w tym Bliskiego Wschodu, Azji czy Ameryki Łacińskiej. Słuchajcie, firma posiada wszystko to, co potrzebuje, nie napotyka na ograniczeń przy zakupie produktów obronnych z U S A czy objętymi komponentami z kontrolą I T A R. Słuchajcie, pełna niezależność, gratuluję tej firmie szybkiego rozwoju, gratuluję tego, że się rozwijają i mają tą niezależność, którą potrzebują w pewnym sensie. Mogą być wykorzystywane ich elementy, ich pomysł na zabezpieczenie naprawdę szeregu różnych tutaj portów, przestrzeni powietrznych, jak tutaj też na przykładzie Arabii Saudyjskiej też ważnych informacji, węzłów informacyjnych, czy też stacji nadawczych. No, no, jest się czym pochwalić tak naprawdę. Widziałem kilka w Białymstoku na konferencji, widziałem też inne firmy, też które się szybko rozwijają, prywatne, też z możliwością zabezpieczenia, więc naprawdę fajnie, fajnie, że mamy takie firmy. Gratuluję jeszcze raz firmie A P S. Mam nadzieję, że to nie będzie koniec dobrych informacji. No i to też pokazuje, że mamy potencjał w Polsce, który, który, który tutaj można wykorzystać. I ciekaw jestem, bo było też, była firma polska, która reprezentuje też interesy ukraińskiej firmy, która zabezpiecza też lotniska na Ukrainie, ważne centra przeciwko właśnie samolotom, dronom. I chciałbym porównać, chciałbym może kiedyś dowiedzieć się, jaka jest różnica pomiędzy tym, a, a wyposażeniem jednej firmy, a drugiej i, i możliwościami tych firm. Słuchajcie, przejdźmy na następny materiał, jaki przygotowałem. Słuchajcie, a przygotowałem kolejny materiał, no bo słuchajcie, no szkoda, no gdzieś te kraby mamy przecież, tak, potestowane, mamy produkcję bieżącą, która jest rozwijana, mówi się o drugiej nitce krabów, na razie się tylko mówi, a szkoda, że tylko się mówi, bo każdy z nas by chciał, żeby ten krab to jednak był takim naszym, wiecie, eksporterem polskiej możliwości, polskiej możliwości, no i polskiego przemysłu zbrojeniowego. Natomiast, no, jak poinformowało Ministerstwo Obrony Łotwy, osiągnęło ono porozumienie z Ministerstwem Obrony Królestwa Szwecji dotyczące zakupu osiemnastu samobieżnych haubic kołowych Archer o kalibrze sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Słuchajcie, no Archery są tutaj Mówi się, że są najbardziej nowoczesnymi systemami kołowymi. Oczywiście mówiąc o krabach, to pamiętajmy, że mówimy o innym systemie troszeczkę, gąsienicowym, a nie kołowym. Nasz Kryl no, wyszedł tylko poza jeden egzemplarz testowy i na tym się skończyło. Zostaliśmy tak naprawdę bez takiej artylerii, które na przykład jednostki zmotoryzowane by potrzebowały. Obrona terytorialna też mogłaby mieć na wyposażeniu takie materie, takie, takie systemy ogniowe. Natomiast Szwedzi swego czasu przekazali Ukrainie kilkanaście sztuk Archerów. One walczą na Ukrainie, testowane są, oczywiście zbierane są informacje z frontu, bo tak naprawdę dla nich to jest, to jest poligon doświadczalny, gdzie zbiera się informacje i analizuje się wszystko to, co najważniejsze tak naprawdę. No i tutaj niestety mamy to, co mamy. Nie mamy kryla, jesteśmy uzależnieni, nie mamy w ogóle takiego typu artylerii, albo mamy ciągnioną, albo mamy samobieżną, ale kołowej nie posiadamy. Chociaż może Diana, no, byłaby takim odpowiednikiem, no ale no, słuchajcie, w każdym razie te osiemnaście sztuk ma być tutaj dużym wzmocnieniem, bo Łotwa ma mały problem, a tym problemem jest czterdzieści siedem haubic M sto dziewięć A pięć, które są tutaj już starszej generacji, z lufą L trzydzieści dziewięć, czyli tutaj trzydzieści dziewięć kalibrów, czyli to już tutaj daje mniejsze możliwości. Natomiast te haubice zostały zakupione od Austrii, więc efektywność jest ograniczona, tak samo jak zasięg, tempo ognia, czyli szybkostrzelność. No i Łotwa postanowiła, że jednak zainwestuje w Archery. Prawdą, no, pytanie, no, z drugiej strony jest to zacieśnienie takich więzi pomiędzy krajami skandynawskimi i, i Bałtami. Mamy tutaj no, pewne, no nie jest daleko, tak, może też być jak najbardziej. Archer jest oczywiście na podwoziu Rheinmetallu, M A N X, H X dwa osiem razy osiem, lufa L pięćdziesiąt dwa, czyli pięćdziesiąt dwa kalibry, prowadzenie ognia na dystansie do pięćdziesięciu kilometrów przy użyciu precyzyjnej amunicji Excalibur, no co stawia to system, ten system w czołówce tak naprawdę. Może być Archer oczywiście rozstawiony w ciągu dwudziestu do trzydziestu sekund, oddać trzy strzały w ciągu kolejnych dwudziestu sekund i równie szybko zmienić pozycję. No, no jest zachwalany, jest wychwalany, natomiast Ciekawostką jest to, że Łotwa stanie się trzecim krajem po Szwecji i Wielkiej Brytanii, no w sumie czwartym, no bo mają Archery na wyposażeniu Wielka Brytania, Szwecja, będzie Łotwa, ale przecież wykorzystuje też ten system ogniowy Ukraina, który ma go od przynajmniej roku na swoim uzbrojeniu, no i z, ze sukcesami na froncie ten system jest wykorzystywany, tak można by powiedzieć. Słuchajcie, no, dla Szwecji jest to kolejny sukces, jeżeli chodzi o, że tak powiem, możliwości tutaj biznesu oraz możliwości sprzedaży sprzętu wojskowego. Pamiętajmy, że ostatnio bardzo duża ekspansja, że tak powiem, szwedzkiego przemysłu. Już pomijam Gripeny i, i, i inne systemy, które tutaj są. Ostatnio dość często mówiliśmy na łamach Informatora Militarnego, więc to tylko pokazuje, że tak naprawdę jak się chce, ma się możliwość, ma się to coś, żeby to przepchnąć, no to możemy to rozwijać, możemy sprzedawać innym, bo to też jest ważne. Słuchajcie, no i przejdziemy na ostatni już temat, a tym ostatnim tematem będziemy mieć tak naprawdę taki ładny F szesnaście, który, no właśnie, słuchajcie, okazało się w ostatnim okresie czasu, że Norwegia, jak zadeklarowała jeszcze w tamtym roku o przekazaniu sześciu F szesnaście, no to dzisiaj wiemy, że jak sama podała, przekazała już czternaście samolotów wielozadaniowych F szesnaście A M łamane przez B M, czyli wersję A i B. No i tutaj system, jak podaje portal militarny, powołując się na raport roczny importu, eksportu uzbrojenia, taką informację tutaj mamy. No i teraz jest to bardzo ciekawe, bo słuchajcie, zasadnicze pytanie brzmi, ile z nich z tej czternastki, które zostały przekazane, tak naprawdę jest operacyjnych. Wiemy, że przynajmniej część z nich była operacyjna, resztę mogła być przekazana w, jako dostawcy części do ćwiczeń. Oczywiście też mogą tutaj być traktowane jakie fałszy, jako fałszywe cele dla przeciwnika. Wiemy, że starszej wersji samolotu F szesnaście A i B były też na części przekazywane w ostatnim okresie czasu przez Stany Zjednoczone. Natomiast nie zapominajmy, że czternaście sztuk, które zostały przekazane, jeżeli nawet połowa z nich jest operacyjna, no to przecież mamy do tego dwadzieścia cztery samoloty F szesnaście A M i B M, czyli A i B, przekazane przez Ministerstwo Obrony Holandii.
Wiemy, że już w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku minister obrony Danii mówił, że jego państwo przekazało dwanaście z planowanych dziewiętnastu samolotów. No oprócz tego mamy też przynajmniej pięć, minimum pięć Mirage dwa tysiące. No i mamy też jeszcze przekazane dwadzieścia cztery migi dwadzieścia dziewięć, w tym czternaście z Polski, dziesięć ze Słowacji, cztery Su dwadzieścia pięć z Mołdawii, ale te Su bardziej one były w stanie nielotnym, były bardziej tutaj wykorzystywane jako e, ewentualne e, możliwości wyciągnięcia części, chociaż widziałem lotnego, e, właśnie lotnego e, Su dwadzieścia pięć e, albo z Mołdawii, albo z Macedonii. Chyba z Macedonii, słuchajcie, tak, to z Macedonii by, nie, dobrze, tak, z, z Mołdawii był, były lotne, natomiast z Macedonii były nielotne i były z możliwością wykorzystania one na platformie. Natomiast słuchajcie, no pokazuje to, że szacunki na temat możliwości i ilości F szesnaście, mimo tych strat trzech przynajmniej samolotów, e, mogą wynosić w granicach od trzydziestu, powiedzmy, do trzydziestu pięciu maszyn. Słuchajcie, to nawet jeżeli utrzymują gotowość na poziomie około osiemdziesięciu procent, co ciekawe, no to możemy mieć około operacyjnych od dwudziestu do, od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu maszyn operacyjnych. To jest bardzo duży wskaźnik i naprawdę, no, może to świadczyć naprawdę o już potencjale. Zresztą ten potencjał jest widoczny też na linii frontu, bo dochodzi do częstych, częstych bombardowań. Też nie wiadomo, co zastrzeliło, albo dlaczego spadł Su trzydzieści pięć, czy to był system obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej, czy też właśnie wykorzystanie tutaj samolotu F szesnaście wyposażonego w rakiety A R M, który no, mógł odnieść sukces. Taką wersję podają, podaje strona ukraińska. Nie możemy tego wykluczyć, natomiast pokazuje to, że możliwości lotnictwa ukraińskiego są coraz większe i to widać. O tym mówią też blogerzy, o tym też mówią tutaj źródła rosyjskie. Są materiały, dość często się już publikują materiały z wykorzystania zachodniego uzbrojenia, które jest tutaj przenoszone przez systemy lotnicze strony ukraińskiej. Słuchajcie, nie zapominajmy też, że jednym z darczyńców, który, który zaoferował samoloty, jest Belgia. Natomiast sama Belgia mówiła, że proces przekazywania samolotów troszeczkę się przeciągnie, dlatego że opóźni się dotarcie F trzydzieści pięć na, do Belgii. No i z tej strony, z tej strony będzie opóźnienie też przekazania F szesnaście na Ukrainę. Słuchajcie, no to są oczywiście wersje oficjalne, więc też nie wiemy, jak się do tego odnieść, albo jak to będzie można odebrać. Może się okazać, że Belgia też już coś przekazała i nikt o tym też nie wie. Słuchajcie, No, mamy naprawdę sporo, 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 sporo ciekawostek. Mam nadzieję, że tutaj te informacje tak naprawdę, jakie się pojawiły, no, u, pokazują pewien trendy, pokazują pewne rzeczy, pokazują możliwości, w jakim kierunku, co i jak. Mam nadzieję, że raport Wam się przyda, jest ciekawy. No i oczywiście pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, będę Wam wdzięczny, komentarzach. Jeżeli macie informacje, możecie też dodać coś od siebie, bardzo chętnie piszcie, ja zawsze czytam, może nie zawsze odpisuję, bo nie zawsze mam już teraz czas, ale staram się zawsze odpisywać, więc jeżeli na przykład macie coś do rozwinięcia tych tematów, o których wspomniałem, to słuchajcie, zapraszam, piszcie komentarze, natomiast pamiętajcie, poleci to pewnie na jednym, na drugim kanale, a ja Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!